Hej, witam Was bardzo serdecznie w teście, w zasadzie w takim <laughs> podwójnym teście, bo testujemy dzisiaj dwie rzeczy. Pierwsza z nich to podkład SinSkin. Nie mam pojęcia, jak się ten podkład zachowa. Nigdy nie miałam ani podkładu, ani w ogóle żadnego kosmetyku z tej firmy. Natomiast po wykonaniu makijażu muszę Wam powiedzieć, że generalnie efekt jest fajny. Przy czym sam podkład, a dokładnie moje opakowanie, ma pewien mankament taki... No, że podkład w cenie regularnej, tak mniej więcej 8 dych, nie powinien takiego mankamentu mieć, ale to zaraz wszystko po kolei zobaczycie. Ok, czyli pierwsza rzecz testowana to jest podkład. No i druga, którą Wam już kiedyś obiecałam, to jest paletka Wibo z serii My Choice od Viva-a-Viva. Ok, wiemy, o co chodzi w filmie, wiemy, co będzie testowane. Zapraszam Was do oglądania. Oczywiście film będzie dwuczęściowy, czyli najpierw wykonam makijaż, a potem się widzimy wieczorem, żeby zobaczyć, jak nam się te testowane nowości spiszą. Wszystko, jeśli chodzi o wstęp. Życzę Wam miłego oglądania. A zatem, moi drodzy, podkład, pokazuję Wam pakowanie. <laughs> Podkład przedstawia się tak, już go tutaj wyjmuję z tego opakowania i czytam Wam, cóż on takiego powinien zrobić. Mamy taką buteleczkę, wygląda to tak, powiedziałabym, elegancko. Co do podkładu, mój odcień to jest C10 Light Nude. No i producent tutaj na opakowaniu podaje nam tak. Fluid dopasowujący się do koloru cery. Fluid dopasowujący się z efektem pudru to profesjonalny produkt stapiający się ze skórą, a jednocześnie pozostawiający ją idealnie zmatowioną. Rekomendowany do wykonania profesjonalnego makijażu z efektem pięknego, naturalnego wykończenia. Doskonale rozprowadza się, dopasowując do odcienia oraz struktury skóry, pozostawiając ją nieskazitelną i rozpromienioną. Wyrównuje kolory, tu jest napisane 90%, kryje drobne niedoskonałości w 83% oraz pochłania nadmiar sebum. Skóra staje się wygładzona oraz miękka w dotyku i tu 93%. Rekomendowany dla cery normalnej i mieszanej, czyli no coś takiego jak ja mam. Więc jeśli chodzi o dopasowanie do cery, to myślę, że to będzie to. A zatem tutaj producent nam obiecuje, że podkład całkiem do rzeczy. No i nakładamy. Pompeczka taka no, tradycyjna. Wyciskam sobie troszkę na dłoń. Zaraz Wam powiem, jak on pachnie. Zobaczymy, jaką ma konsystencję i tak dalej. Nie wychodzi. Wow. Może ja mam jakiś zepsuty egzemplarz? No nie wiem. Ten podkład nie chce wyjść z opakowania. Słuchajcie, pompuję tu i pompuję i... Może potrząsnę jeszcze nim trochę. Zaczynam się pomału poddawać. Nie wychodzi. Jak się przyjrzałam temu opakowaniu, może to jest jakaś, wiecie, strzałka, żeby coś przekręcić, otworzyć i tak dalej, ale nie, niczego tutaj nie ma, czyli po prostu on powinien się wydostać pod wpływem tego pompowania, a tu nic nie działa cały czas, zobaczcie. Nie poddaje się, pompuje cały czas. No, z czymś takim to się chyba jeszcze nie spotkałam.
Wiecie co? Przykro mi bardzo. Moja pompka nie działa, nie wiem czemu. Po prostu zrobimy inaczej. Trochę tak nie od tej strony co trzeba, ale trudno. Podkład nie, raczej pachnie raczej tak przyjemnie. Troszeczkę tak kwiatowo. No i przykro mi, że tak to wygląda, słuchajcie. Ale tak jak widzieliście, nie było innej możliwości. <laughs> A więc będziemy go nakładać tak. Trudno, nie dało się od tej strony. To polecimy w ten sposób. Tak swoją drogą, jak wiecie, nagram film, no to jeszcze coś tam będę kombinować z tą pompką, no bo słuchajcie, jak tu nakładać podkład po prostu. Mam nadzieję, że kupiliście sobie już ten podkład, na przykład w promocjach, to że u Was nie było takiego problemu. Tak na marginesie, bardzo ładnie pachnie. Teraz ten zapach jakiś taki bardziej wyczuwalny jest. Co do koloru, to tak, myślę, że ten kolor dla mnie będzie dobry, chociaż no to na razie tak, wiecie, dziwnie, upiornie, jasno wygląda, ale potem to się ogra makijażem, więc kolor na pewno jest w porządku. Rozprowadza się ten podkład bardzo milutko, jest taki delikatny. No i on ma dawać piękne, naturalne wykończenie i stapiać się ze skórą. Rzeczywiście, jeśli chodzi o to stapianie się ze skórą, to tak bardzo się ładnie z nią łączy. Wiecie, tworzy taką ładniejszą, <laughs> zdrowszą skórę, o, więc tutaj jak najbardziej mi się podoba, bo ja takie podkłady po prostu lubię. No i to wykończenie, powiem, że też całkiem, całkiem. Ja bym sobie jeszcze tutaj dołożyła na policzki i troszkę na nos. No oczywiście jadę tak po prostu z buteleczki. Pięknie pachnie. Bardzo ładnie. Tak na buzi daje bardzo ładne wykończenie. To jest jeden z tych podkładów typu właśnie druga skóra. Jeszcze tak zerknęłam, czy on tu ma jakiś SPF, ale chyba nie ma. No nie ma. Przy Was tutaj jeszcze nałożę sobie korektor i puder. Zobaczymy, jak się to tutaj połączy. A resztę makijażu może zrobię tak, wiecie, na szybko. Ja dzisiaj tego korektora taką cienką warstwę sobie raczej nałożę, bo jest bardzo ciepło, pogodnie, więc nie chciałabym, wiecie, mieć takiej grubej tapety na twarzy. Powiem Wam tak, z pompką na początku była mała porażka, ale wybaczam to tej pompce, bo efekt, jaki ten podkład dał na buzi, podoba mi się bardzo. To jest typ podkładów, jaki ja po prostu uwielbiam. Jest lekki, delikatny, no właśnie taki, wiecie, udający drugą skórę, ale jednocześnie jakieś tam takie niedociągnięcia, niedoskonałości są zakryte, przy czym wygląda to cały czas tak lekko, nie macie maski na twarzy i nie widać, żeby na tej twarzy był jakiś makijaż. Mam też nadzieję, że to wszystko tak fajnie do wieczora przetrwa. Tak jak Wam wspomniałam dzisiaj, jak kręcę film, jest na dworze bardzo ciepło, więc no podkład też zadanie będzie miał nielekkie, no ale zobaczymy. Dobra, stan mamy taki. Pod oczy poleci puder z Bell, ten kwiatuszkowy. Po prostu utrwalę sobie nim korektor, natomiast całą buzię przypudruję czymś tu innym. Zaraz coś sięgniemy.
Ale ten jest po prostu niesamowity. On pięknie wygląda i na całej twarzy. Zresztą widzieliście to w teście, jak nie, to sobie obejrzyjcie. I świetnie wygląda właśnie jako taki utrwalacz do korektora. Po prostu jest niesamowity ten puder. A na całą twarz nałożę bananowy z Wibo, też wszystkim <laughs> doskonale znany. W sumie, słuchajcie, to można by było ten podkład tak zostawić. No zobaczcie. Ja to przypudruję tylko tak delikatnie, wiecie, tutaj tak w sumie w pasie T bardziej, no bo tutaj zawsze najszybciej po prostu zaczyna mi się świecić, wiadomo. Bo tak wygląda buzia po nałożeniu podkładu, korektora, no i pudrów. Wydaje mi się, że naprawdę fajnie. Tak naturalnie. To jest, myślę, <laughs> najlepsze określenie wyglądu tej skóry. Naturalnie i zdrowo. O, tak jak powiedziałam, te elementy makijażu, których nie testujemy, polecę tak na szybko i potem przejdziemy do paletki. No i powieki też już mam przygotowane, tak jak widzieliście, nałożyłam na nie bazę, przypudrowałam sobie tym cudnym pudrem z Bell. No i teraz przechodzimy do tej paletki. No oczywiście zakładam, że widzieliście ją już w akcji na 1000 kanałach, ale pomyślałam, że skoro u mnie to nowość, to też ją do jakiegoś tam testu dołączę. Kolory też już na pewno doskonale znacie. Kolory bardzo ładne, żywe. W sumie gdybym miała powiedzieć, czy podoba mi się bardziej paletka z malowanej, czy Viva-a-Viva, to bym nie umiała, bo i tutaj kolory są fajne i tu. No wiecie, jakby to są inne zestawienia kolorystyczne, ale i tu, i tu mamy takie żywe, konkretne kolory. Tak teraz się tej palecie przyglądam i w pierwszym odruchu to chciałam na załamanie nakładać ten cień, ale może zrobić coś żywszego i nałożyć ten. Może tak zrobimy. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało.
Na razie tak bardzo delikatnie nabieram. O, zobaczcie, tutaj te matowe cienie, tak jak w palecie zmalowanej. Widzicie? One są takie dosyć suchawe i takie sypkie. Sypkie to może za dużo słowa, ale wiecie, chodzi mi o to, że pod wpływem pędzla tak się delikatnie rozkruszają. No o coś takiego mi chodzi. Rozciera się ten cień bardzo przyjemnie. Tak zerkam też, czy nic mi się na twarz nie osypało, ale nie. No wygląda ten kolor tak. Zagłębienie może jednak dodam troszkę tego, a na zewnętrzny kącik polecę z tym brązem. Tak, może tak to zrobimy. Generalnie jak tak wiecie, dotykam pędzlem cienia, to wydaje mi się, że w tej palecie cienie matowe są takie jednak mniej suche. One się jakoś tak mniej rozkruszają. U zmalowanej to się jakoś tak bardziej sypało wszystko. Tu chyba to się aż w takim stopniu nie dzieje. Ok, no i na zewnętrzny kącik lecę z tym brązem. O, zobaczcie, tutaj te cienie jak nabieram, aż takie sypkie chyba jednak nie są. O, to bardzo ładny jest ten brąz, taki głęboki. Fajny właśnie będzie na zewnętrzny kącik. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale jak nabieram te cienie, no na razie nakładałam tylko maty, to staram się tak pędzelek otrzepywać. <laughs> Oczywiście nie zawsze o tym pamiętam, ale jak pamiętam, to otrzepuję, żeby mi się tutaj nic, wiecie, nie osypało na policzek. No i chyba na razie jest ok. W każdym razie kolory są naprawdę bardzo fajne. Może dołożę tego brązu już na dolną powiekę. Mamy taki stan rzeczy i na wewnętrzną część górnej powieki chciałabym dodać to złoto. Nałożę je pędzelkiem. O, i ten cień błyszczący, zobaczcie, już jest taki bardziej zbity, taki bardziej jakby kremowy i się nie kruszy. No, wygląda to bardzo ładnie. Na dolną powiekę jeszcze sobie dołożę troszkę tego brązu ciemnego. O. Natomiast tutaj na wewnętrzną część dolnej powieki nałożę ten kolor pomarańczowy. O, też jest bardzo ładny, widoczny. Naprawdę, słuszne kolory są w tych paletach. Dolną powiekę jeszcze rozetrę sobie tym jaśniutkim kakaowym brązem, tym samym, który nakładałam na załamanie. A na wewnętrzny kącik nałożę ten jasno-cytrynowy. Tak myślę, że on jest taki cytrynowy. Tak, taki cytrynowo-perłowy, coś takiego. Odrobinę tego samego koloru, który nakładałam teraz na zewnętrzny kącik, nałożę też na podług brwiowy.
Ok, no i stan rzeczy mamy taki. Generalnie bardzo fajne cienie, napigmentowane też słusznie, tak jak widzicie, rozcierały się bez problemu. Matowe troszeczkę suchawe, ale wydaje mi się, że lepiej niż w palecie smalowanej. No poza tym co, generalnie fajna paleta. W sumie jeśli ja miałabym powiedzieć, jaki jest mankament tych palet z Wibo, tych najnowszych dwóch, to chyba byłaby to cena, bo jednak wydaje mi się, że regularna cena 4 dychy za Wibo chyba trochę za dużo. W promocji jak najbardziej opłacało się je kupić, natomiast czy w regularnej cenie, to już nie wiem, to już kwestia gustu, samemu trzeba zdecydować. Natomiast kolorystyka i generalnie wszystkie pozostałe aspekty są jak najbardziej na tak. No i to tyle. Kończę makijaż i jeszcze Wam się pokażę, sprawdzimy godzinę, a potem się będziemy widzieli wieczorem. No i makijaż gotowy. Tak jak widzieliście, nie planowałam tego wcześniej, ale tak mi czegoś tutaj brakowało <laughs> i na zewnętrzny kącik, w zasadzie nawet nie na zewnętrzny kącik, tylko tak na linię rzęs, gdzie ja to odłożyłam? Dołożyłam taką kredkę czarną, o. Dołożyłam kredkę z Miss Sporty, na zasadzie eyelinera, no po prostu tak, żeby troszkę przyciemnić linię rzęs. No i całość prezentuje się tak. Moi drodzy, mamy godzinę 10:12, widzimy się oczywiście wieczorem, no ale takie wstępne podsumowanie, słuchajcie, pompka do bani, bo tak jeszcze poza kamerą tu próbowałam parę razy nacisnąć, ale no pokażę Wam, zobaczcie. Widzicie? To w ogóle, nie wiem, tam chyba fabrycznie jest coś nie tak zrobione. No przykro mi, ale nie będę marudzić, jakoś ten podkład na pewno da się nałożyć. Ok, widzimy się wieczorem. Życzę Wam miłego dnia. Na razie, do zobaczenia. Hej, witam Was serdecznie w podsumowaniu. Godzinę mamy troszkę po 18, tak tutaj zerkam, o, 18:11, czyli na twarzy ten makijaż troszeczkę już jest, no i prezentuje się to tak. O, zobaczcie, może zacznijmy od cieni. No generalnie tak. Wydaje mi się, że jakościowo ta paletka jest podobna do tej poprzedniej, czyli do paletki zmalowanej. Tylko tu chyba bardziej podobały mi się cienie matowe, ale o tym Wam wspominałam. Wydaje mi się, że ta konsystencja ich jest jakaś taka bardziej taka przyjemna w dotyku, taka bardziej atłasowa, mniej sucha. O, jeśli chodzi o cienie błyszczące, to jest to bardzo podobne, bardzo porównywalne. Na powiekach przez te parę godzin no, przetrwały w takim stanie.
Nic się nie osypało, nic też nie powłaziło chyba. Nie, tutaj na mojej prawej powiece, tak od góry, troszkę mi się tak, wiecie, rozwarstwiło, w sensie, nie, nie rozwarstwiło, troszkę się tak zsunęło jakby z tej granicy, gdzie, wiecie, gdzie załamuje się skóra. Tutaj jest takie puste miejsce, nie wiem, czy to dojrzycie, o tutaj, no ale no wiecie, no jak patrzę tak na wprost, no to w zasadzie tego nie widać, więc to taki, no niby mankament jest, ale niezbyt widoczny, no poza tym, no jest to makijaż, który mam już parę ładnych godzin na sobie. Więc generalnie cienie w porządku, tylko muszę Wam powiedzieć tak, no w regularnej cenie 40 chyba 3 zł, tam 90, 44 zł powiedzmy ta paleta, więc chyba jak na Wibo to dosyć drogo, tym bardziej, że cienie są porównywalne całkiem do cieni z tych małych paletek Lovely, czyli na przykład do tych. No i tutaj mamy paletkę za tam 20 parę, prawda, w cenie regularnej. No i tutaj mamy 7 cieni, tutaj mamy akurat w tym wypadku 8, chociaż u zmalowanej ta paleta jest inaczej zbudowana, no bo jeden z tych wkładów to jest po prostu rozświetlacz. No więc słuchajcie, teraz tak naprawdę zależy, czego chcecie i ile chcecie pieniędzy wydać na paletkę. W sumie fajne są te palety. Tylko wydaje mi się, że właśnie regularna cena 40 zł za paletę z Wibo, no to trochę dużo. Tym bardziej, że no paletki czekoladki, które ja uwielbiam, mamy tam po kilkanaście cieni i one kosztują około tam 30 paru, 30 zł, no czasem w promocjach kosztują zdecydowanie mniej, więc gdybym ja miała wybrać sobie jedną czekoladę, a to, no to wybrałabym mimo wszystko czekoladkę. Te paletki nie są złe, bo one są fajne i kolory mają ładne, no tak jak widać utrzymują się i w jednej, i w drugiej na powiekach, ale wydaje mi się, że właśnie troszeczkę cena jest jakby nieadekwatna do tego, że jest to jednak produkt drogeryjny, no jest to Wibo. Jedynym plusem jakby tłumaczącym tę cenę jest fakt, że no mimo wszystko są to wymienne wkłady, czyli jak nam się coś tam skończy, można pach wypchnąć i mamy paletę gotową do tego, żeby jej dalej używać, prawda? No więc to tylko ewentualnie to może być argument przemawiający za tą ceną. Więc no po prostu czego chcecie. Generalnie jakościowo paletki fajne, no a czy tanie, czy drogie, no to już trzeba sobie odpowiedzieć samemu. Okej, to paleta. No a teraz słuchajcie, podkład. I tu uczucia mam mieszane, to znaczy nie do samego podkładu, tylko popatrzcie. Niestety. Mam chyba jakiś felerny egzemplarz, po prostu pompka w tym podkładzie nie działa. Trudno, będę musiała go wydobywać albo na, wiecie, na jakąś tackę i nakładać gąbką czy pędzlem, albo właśnie tak tą, wiecie, tą słomką <laughs> nakładać sobie jakoś na twarz, no bo jakoś go muszę wydobywać z tej buteleczki. Przykro mi, mam nadzieję, że jeśli go kupiliście, to że u Was takiej sytuacji nie będzie. No ale cóż, mnie się coś takiego trafiło, ale wybaczam mu to i używać go będę na pewno, bo efekt jaki daje podoba mi się bardzo. Od razu Was uprzedzam, że nie jest to ciężki, kryjący podkład, taki wiecie, po prostu robiący nam równy, równy kolor na całej skórze, nie.
To jest podkład typu właśnie druga skóra, który udaje naszą skórę, ale ładniejszą. Efekt daje prześliczny, utrzymuje się przez cały dzień. Zobaczcie, moja skóra wygląda tak, bardzo ładnie. Oczywiście, że tutaj się troszeczkę świecę przy nosie, tradycyjnie broda mi się trochę świeci, no ale jest to efekt tego, że no skóra pracuje i tak się moja skóra zachowuje po iluś tam godzinach. Natomiast cały makijaż i cała buzia wygląda tak naturalnie, wiecie, nie widać, że mam gdzieś maskę, nic mi się nie podklejało, nie pozbierał się ten podkład nigdzie. Po prostu no wygląda to jak druga skóra, tylko taka właśnie po całym dniu chodzenia, tak, o, tak bym to ujęła. Więc podkład robi efekt naprawdę bardzo, bardzo ładny. I w 100% zgadzam się z tym, że jest to podkład, który dopasowuje się do skóry. I to jest perfekcyjne, naprawdę idealnie. Bardzo ładnie to robi i daje przepiękny efekt na skórze. Także jeśli chodzi tutaj również o jakość tego podkładu, to przyczepić się nie mogę absolutnie do niczego. No zresztą no sami zobaczcie. Bardzo to ładnie wszystko na buzi wygląda. Natomiast no pechowo jakoś tak sięgnęłam po taki, wiecie, flakonik, który niestety nie wydobywa podkładu. No ale tutaj to sobie można poradzić, więc nie marudzę. Właśnie napiszcie mi może, bo tak jeszcze zerknęłam, napiszcie mi, czy macie może ten podkład, czy może też kupiliście sobie i jak u Was, czy u Was te flakoniki działają. Ja w ogóle, słuchajcie, kombinowałam tutaj, wiecie, ruszałam na przykład tą pompką w różne strony, bo pomyślałam, że wiecie, coś tam się może gdzieś zablokowało, ale niestety nic to nie dało, po prostu podkład nie wydobywa się z pompki. Cudowny i to jest w nim najważniejsze, więc napiszcie, czy macie ten podkład, no i jak u Was on się sprawuje. No i teraz to już naprawdę wszystko, nie marudzę, widzimy się w kolejnym filmiku, na razie, papa, do zobaczenia.